Dobra, dawaj, lecimy.
No dobra, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest <laughs> wyjątkowy dzień, bo tutaj mam kandydata na moderatora. Jest to Nubiasty. E, także zobaczymy, czy tutaj zawodnik się kwalifikuje. No i witam ciebie serdecznie, jakbyś mógł się przywitać.
Siemanko wszystkim widzom, moim fanom, witam wszystkich.
<laughs> Dobra, pierwsze pytanie. Dlaczego chcesz zostać moderatorem? Czy nie wiem, może sam chcesz założyć później jakiś kanał, czy po prostu jakaś chęć władzy, żądza po prostu tutaj, wiesz, władzy?
No i pomoc y, oczywiście jest ważna, e, władza też jest bardzo ważna, e, a kanał mam na YouTubie, ale mi coś nie idzie z nim, bo tam wiesz, no stały, cały czas jest pięćdziesiąt jeden subów, nikt nie wbija na live'a, ale to nic, trzeba się, jak ty to dwa lata w sumie streamowałeś i nikogo prawie nie miałeś, to ja też będę musiał przez to przejść.
Czyli nie, pod, nie poddajesz się i chcesz zostać, chcesz po prostu, chcesz po prostu zostać moderatorem, żeby po prostu sobie popatrzeć, co się dzieje i żeby, no, żeby jakby to powiedzieć, no, żeby się czegoś nauczyć, tak?
No tak, właśnie głównie po to też, żeby się uczyć.
Dobra. Dobra, to lecimy z następnym pytankiem. Co najbardziej podoba ci się na kanale Killing Spree T V i dlaczego akurat u mnie chcesz zostać moderatorem?
Yy, podoba mi się najbardziej Warzone, granie ze mną oczywiście. A tak to generalnie w ogóle Warzone mi się podoba.
No.
Yy, atmosfera jest zarąbista na czacie.
No.
Yy, I w sumie dlaczego u ciebie? No bo mi się podoba, bo siedzę tak naprawdę już byłem czterdziestym szóstym subskrybentem, więc sobie siedzę i jest fajnie. Lubią, lubią się wszyscy, nie, nikt się nie wyzywa. Jest bardzo fajna atmosfera.
Okej. Myślę, że wyczerpująco. No dobra, teraz powiedz mi, czy w roli moderatora będziesz czuł się pewnie? Czy myślisz, że mogą być jakieś sytuacje, które sprawią ci jakiś kłopot i jak ewentualnie mógłbyś je rozwiązać? Jakiś... Jak, jak sobie to wyobrażasz?
Nie, tam nie będzie.
Jak sobie to wyobrażasz?
Wyobrażam sobie tak, że jak ktoś będzie miał jakiś problem, albo boty ode mnie właśnie z, z filmów dla dorosłych wbiją na czat, to będę banował, albo będę ludzi, którzy są toksyczni, ostrzegał i potem będę ich wyzywał. Znaczy, yy, potem będę ich wyrzucał.
Wyzyw. Wyzyw, dobra, okej. <laughs> Dobra, dobra. Czyli będzie grubo, tak?
Pomyliło mi się.
Będzie ciekawie, będzie wojna na czacie.
Będzie wojna, no.
Dobra, to mi się podoba.
Trzeba będzie walczyć z hejterami.
Czyli po prostu nie, nie tak, że se ktoś przyjdzie i będzie tak, a ty będziesz mówił grzecznie, że coś tam, coś tam, tylko po prostu będzie ostro.
Tak, będzie po prostu, że jak będzie coś przeklinał i na kogoś z nas, to po prostu powiem, że niech się, jak jeszcze raz tak będzie, to po prostu będzie wyrzucony i niech płacze w poduszkę.
Pięknie, to mi się podoba. Czyli już widzisz, już jesteś bardziej na plus, nie? Już jesteś bardziej na plus. Dobra, powiedz mi teraz, jakie są twoje talenty i mocne strony? W czym ty czujesz się dobry? Jakie są twoje mocne cechy charakteru?
E, jest to tak na w sumie boks to jest i w sumie no to głównie <laughs> chyba tylko to, no bo takie, no w sumie tylko
Czyli, czyli dyscyplina twarda, krótka piłka, tak? Mocna szkoła.
tak, oczywiście.
Okej. No to wygląda na to, że jesteś idealnym kandydatem. No dobra.
No jestem, no, no, no jeden na tysiąc będzie. I jeszcze będą inni chcieli, a to nie będzie tak łatwo.
No dobra. No dobra, no to powiedz mi teraz tak. Gdybyś ty był na moim miejscu, to co byś robił jako streamer inaczej niż ja? Jak ty, jak ty byś prowadził ten kanał? Co, w co byś grał, w co byś grał, jakby to wyglądało?
E, Ja,
Czy grałbyś z widzami, czy nie grałbyś? Eee, jak, jaka jest twoja wizja?
e, no ja bym grał z widzami, bo akurat lubię, jak tam, jak na Twitchu streamowałem, to raz tam był widz, tylko to były takie, co prawda dzieci dziesięcioletnie po północy, które przeklinały słowo akurat, więc to mi się nie podobało.
Mhm. Okej.
A tak to w sumie nie wiem, no też bym sobie gadał z czatem, tylko ja mam jeden monitor, nie? I dla mnie to jest, y, muszę patrzeć co sekundę w telefon, czy przypadkiem ktoś nie wbije i nie napisze mi nic. To jest właśnie takie...
Okej. Okej, okej. No dobra. Yy, jakie masz oczekiwania, oczekiwania wobec, wobec mnie jako streamera, jak będziesz moderatorem? Czy chciałbyś coś, żebym, nie wiem, żebym na coś zwracał uwagę tam na czacie, czy pomagał ci, czy jak ty to widzisz?
Mm, Na razie w sensie...
Czy po prostu ty się zajmiesz wszystkim?
Ja się zajmę, no jak będzie dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści osób, to ja sam dam radę, to akurat nie ma problemu, tylko jak już będzie trzysta osób, to jednak będę musiał mieć pomoc.
Okej.
Chyba że będę, no w sumie nie, będę, będę taki mocny.
Dobra, a, a, a powiedz, yy, co, co byś chciał w zamian za bycie moderatorem?
Damy radę.
Jaka pensja cię interesuje?
Mm.
Ile byś chciał zarabiać?
Ja... <laughs> Jak będziesz popularny, to będziesz musiał mi komputer nowy kupić, <laughs> żeby nie było słychać w tle mojego komputera.
Dobra, ale je... <laughs> ale to jednorazowo mam ci kupić komputer, czy mam ci płacić pensję miesięczną? Wiesz, każdy, ile się cenisz, tyle sam wiesz, ile jesteś wart. No to słucham.
No, ile zaproponujesz, tyle wezmę, tak? No bo to dwa złote.
No dobra, zaproponuję pięć złotych miesięcznie.
Dobra, to jest trochę wysokie, wysoka stawka.
<laughs> Dobra, pogadamy z tym komputerem. Jak już będzie duży stream, to myślę, że to nie będzie jakaś zbyt wielka cena.
No, ważne, jak będziesz miał współpracę, to tam potajemnie będziesz mi wysyłał części do komputera.
Dobra. No dobra, słuchaj, to tak jak ci mówiłem, oprócz ciebie będą jeszcze inni moderatorowie, ale ty jesteś tym głównym, najważniejszym. Reszta to będą tacy pomocnicy z doskoku. Eee, czy tobie to pasuje, czy po prostu wszystkich ich wywalić i zostawić tylko ciebie?
E, Wiesz co, Łukasz niech ma moderatora, bo jemu się w sumie należy, bo on to jak siedzi, to też to jest czujny. Co prawda rzadko siedzi, ale nie, niech będą też inni, nie, że y, jak ja na przykład dane, danego momentu nie będę mógł być, bo na przykład będę szedł na jedzenie czy coś, będę w tym momencie sam grał i nie będę mógł w stanie być, to wtedy inni będą.
Okej. Dobra, no. Okej.
Ale głównie to ja będę mi się wydaje, w sensie głównie to ja będę na streamach, bo ja tak naprawdę od ile, ile już u ciebie jestem na streamach? Dwa miesiące, miesiąc?
Za dwa miesiące będzie, no.
No, no to ja pra- chyba praktycznie na każdym streamie jestem i to prawie do końca.
Okej, no dobra, słuchaj, no to w takim razie ostatnie pytanie. Yy, takie, taka przykładowa sytuacja. Ktoś wbija na kanał i wyzywa mnie od najgorszych i pisze jakieś różne bluzgi takie najgorsze na streamera. No i teraz co robisz? I tutaj mam do ciebie propozycję odpowiedzi. Czy banujesz od razu, albo dajesz upomnienie, albo pytasz mnie, co masz zrobić, ewentualnie ignorujesz, albo ewentualnie szukasz chłopa po I P, jedziesz do niego na chatę, żeby mu dojebać.
Banuję od razu. <laughs> I to ostatnie, i to pierwsze, bo też zależy jak się będzie, ten, zależy wiesz, jak cię będzie wyzywał, bo jeżeli ci powie, że chujowo grasz, to ja mu powiem, że ten, żeby skleił wary i niech się nie odzywa, jeśli mu się nie podoba, niech idzie sobie, ale jeżeli będzie to mocniejsze wyzywanie, to I P od razu jedziemy we dwójkę tam wyjaśnić z nim sprawę.
Banujesz od... No dobra, jak, jak no. No dobra. No to, no to okej. Czyli po prostu krótko i na temat. Będziesz rządził tutaj na tym czacie, tak?
Mhm. Tak, to trzeba być krótko, nie można tutaj jakoś pozwalać im.
Dobra, czyli będziesz od razu banował i jedziesz po chłopa, dobra.
<laughs> No.
No i, czyli, czyli dwie odpowiedzi. No i dobra, ostatnie pytanie, znaczy miało być pytanie, ale w sumie nie będzie pytanie. Wrzucam to wszystko na YouTube. Pasuje ci? <laughs>
Tak, bez problemu.
Dobra, no okej.
O, oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów, oddanych wszystkich widzów Defiora.
No to, no, no dobra, no to w takim razie ja myślę, że będzie fair chyba, żeby widzowie po prostu obejrzeli ten materiał.
Jesteście najlepsi.
No i niech w komentarzach niech zdecydują, czy zostaniesz tym moderatorem, czy nie. Jak, jak powiedzą, że nie, no to najwyżej trudno, no bo w sumie stosujesz tutaj taką dosyć, wiesz, rygorystyczną politykę, nie?
<laughs> No tak.
<laughs> No dobra, no dobra. No to ja to wrzucam na YouTube, widzowie w komentarzach zdecydują, czy tak, czy nie. No i dziękuję tobie za rozmowę i wyłączam nagrywanie, a dalej pogadamy sobie już prywatnie.
Dzięki widzowie. Kochani jesteście.
Dzięki, na razie.